Niech będzie pochwalony Chrystus. dwudziestego trzeciego czerwca. Dzisiaj będziemy rozważać wezwanie Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte. Dzisiaj też skorzystamy z księgi proroka Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, wersety od piątego do dwunastego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy, spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas się wrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Dręczono Go, lecz sam się dał gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak On nie otworzył ust swoich. Po udręce i sądzie został usunięty, a kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie postało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu. Ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz. Za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Tak jak mówiliśmy wczoraj, jest to pieśń sługi Jahwe, pieśń, która mówi o jego cierpieniach, o cierpieniach Chrystusa. Mówi o tym, jak został Chrystus zmiażdżony przez cierpienie. No właśnie, Chrystus narodził się w Betlejem, które możemy tłumaczyć jako dom chleba. Chrystus po narodzeniu został położony w żłobie. Żłób to jest coś, czego jedzą zwierzęta. Więc od samego początku Chrystus daje nam znak, że On jest naszym pożywieniem. On jest naszym chlebem, bo On się narodził w domu chleba i On jest tym chlebem. Ale aby mieć, mieć chleb, potrzebujemy mąki. Aby była mąka, no to potrzebujemy zboża, ziarna, które musi być zmiażdżone. Z tego ziarna ono musi być starte na proszek. Z tego pyłu, z tego proszku właśnie jest mąka. I to jest to, co dzisiaj kontemplujemy. Kontemplujemy Chrystusa, który został starty przez cierpienie.
On, który jest też tym ziarnem, został starty, stał się mąką i jest dla nas chlebem. W Eucharystii ten chleb, który mamy, staje się ciałem Chrystusa. No właśnie, bo On został starty za nasze grzechy. I ten chleb, który widzimy, po przeistoczeniu staje się Jego ciałem. To ciało, które zostało starte i staje się dla nas pożywieniem. Tak jak zwykły chleb staje się pożywieniem dla naszego ciała, tak chleb eucharystyczny staje się dla nas pożywieniem dla naszego ducha, dla całego człowieka. Więc Chrystus został starty, żeby stać się dla nas pożywieniem. A został starty dlaczego? Z powodu naszych nieprawości. On się ofiarował za nasze nieprawości, za nasze grzechy. Przyjął właśnie tą karę. Przyjął właśnie te konsekwencje naszych grzechów. Wziął nasze grzechy na siebie i pozwolił zetrzeć się poprzez cierpienie. Ale On, będąc Bogiem, sprawił to, że przez to, że dał się zetrzeć przez cierpienie, mógł się stać dla nas pokarmem, prawdziwym pokarmem, który daje nam siłę. Pokarmem, który pozwala iść nam dalej na tej drodze. Więc dzisiaj, tak jak wczoraj, tak dzisiaj też, podziękuj Chrystusowi za to, że dał się zetrzeć przez cierpienie, że przyjął to cierpienie na siebie, aby móc się stać dla nas pożywieniem, aby móc zostać z nami w Eucharystii. Przeproś Go za Twoje nieprawości, za Twoje grzechy, przez które On poniósł śmierć. I poproś Go, abyś jeszcze bardziej uwierzył w to, że On jest obecny w Eucharystii. Abyś mógł przyjmować Go z jeszcze większą wiarą, z jeszcze większą miłością. Aby ten chleb eucharystyczny, aby Chrystus, który przychodzi do Twojego serca, spotkał w Twoim sercu miłość i wiarę. Aby mógł przemieniać Twoje życie. Abyś Ty, kiedy już jesteś przemieniony, mógł pomóc innym spotkać się z Chrystusem, z tym, który oddał swoje życie za każdego z nas. Pięknego dnia. Z Bogiem!